Mój brat powiedział mamie o mojej historii przeglądania, więc zamieniłem go w femboya i pozbawiłem dziewictwa. Słuchaj, nie oceniaj mnie, dopóki nie usłyszysz całej historii. Mój młodszy brat Liam postanowił być bohaterem. Przeszukał mój telefon i znalazł moją historię wyszukiwania. Wiesz, te zwykłe rzeczy. Anime, memy, trochę specyficznej sztuki jak femboys i futrzaki i inne rzeczy. Zamiast być bratem, wydrukował to, podkreślił. Zrobił mamie pełną prezentację PowerPoint przy kolacji. Dostałem szlaban na miesiąc. Mama patrzyła na mnie, jakbym utopił szczeniaka. Nie krzyczałem, nie walczyłem z nim. Tego właśnie chciał. Wykazałem się kreatywnością. Liam to maniak siłowni. Jedyne, co go obchodzi, to jego przyrosty i jego przegrani kumple z drużyny futbolowej. Jego największy strach? Bycie postrzeganym jako miękki lub uroczy. Więc stałem się jego osobistym stylistą, wbrew jego woli. Faza pierwsza. Zamieniłem jego męski żel pod prysznic na mój peeling lawendowo-miodowy. W ciągu tygodnia jego koledzy z drużyny pytali, dlaczego pachnie jak Bath and Body Works. Dezorientacja na jego twarzy była bezcenna. Faza druga. Wojna na pranie. Zaczęłam mieszać moje ubrania z jego. Koronkowe wykończenie z moich kabaretek zaplątało się w jego dżinsy. Odkrywczy top kradł się do jego prania, jego szare dresy wyszły pachnące wanilią i błyszczące pod światłami. Arcydziełem było szkolne wydarzenie charytatywne. Kupiłam dwie tuziny tęczowych bransoletek. Zapłaciłam jego najlepszemu przyjacielowi $20, żeby powiedział wszystkim, że Liam ma crush na jakiegoś gota przy trybunach i zmienia swój styl, żeby go zaimponować. Z dnia na dzień narracja się zmieniła. Liam nie był już tylko sportowcem, był wrażliwym królem. Jego przyjaciele uważali to za zabawne. Wyzwały go, żeby nosił czoker, kupili mu spódnicę jako żart i co ciekawe, nie miał nic przeciwko temu. Uwaga była uzależnieniem. Zaczął pytać mnie o rady, jak chodzić w platformach, jak robić eyeliner. Jego historia wyszukiwania szybko stała się znacznie gorsza niż moja. Założył TikToka Pretty Boy Liam. Ale to nie był koniec. Przedstawiłem go mojemu przyjacielowi Aleksowi. Alex jest przekonujący. Zaczęli rozmawiać, spędzać razem czas. Pewnej nocy usłyszałem dźwięki z jego pokoju. Powiedzmy, że Alex w pełni go wyedukował. Dał mu popalić. Teraz Liam nie tylko się tak ubiera, ale żyje tym na pełen etat. Nigdy nie przeprosił za donoszenie. Pewnie nawet tego nie pamięta. Teraz jest zbyt zajęty wybieraniem kabaretek i życiem na całego. Więc tak, zemściłem się. Nie tylko zmieniłem jego ubrania, zmieniłem całe jego życie. I szczerze mówiąc, nigdy nie był szczęśliwszy. Nie ma za co, Liam. Może teraz mama w końcu przestanie na mnie patrzeć.